Panie Karolu, dzisiaj bardzo ciekawe wydarzenie. Zagościł pan tutaj w wałbrzyskim hospicjum i gotował pan co takiego smacznego.
No, czy to było smaczne, to trzeba zapytać podopiecznych hospicjum, bo to dla nich gotowałem, ale rzeczywiście zrobiłem coś, co wydaje się być najprostsze, czyli potrawę, która mi smakuje, poddając się ocenie, więc z racji sezonowości był to krem dyniowy, ale nieco inaczej doprawiony, bo tak trochę na modłę staropolską, z dużą ilością korzeni, znaczy dużą, ale nie przesadzoną, mając na uwadze, żeby to była zupa, ale jednak lekko strawna, ale podana z kolei z wędzonym twarogiem, wędzonym twarogiem na sianie i taką sałatką z jabłka i truskaweczki, ale truskaweczki też specjalnie przygotowanej.
Pan em, preferuje polską kuchnię i to pan pokazuje w swoich programach. Co pan najbardziej lubi? Jaka jest pana ulubiona potrawa?
Moja ulubiona potrawa, to zawsze przyznaję, to jest ta potrawa, którą ktoś podaje mi na stół. Nie narzekam, nie dyskutuję, uwielbiam, jak ktoś mi coś serwuje, więc wtedy to są najukochańsze potrawy. Mam oczywiście swoje preferencje odnośnie konkretnych dań, ale myślę, że to jest tak jak u każdego, najlepsze potrawy to są potrawy zawsze, które robi mama.
Pani prezes, dzisiaj wyjątkowy gość, Karol Okrasa, i zrobił tutaj bardzo pyszne show. Skąd taki pomysł?
Pomysł się wziął z no, takiej, można prostej sytuacji. Mieliśmy pacjentkę, bo mieliśmy pacjentkę, która no, cały czas mówiła o Karolu i z nim spała, miała jego zdjęcie i cały czas mówiła, że to jest jej chłopak. Więc tego chłopaka zaprosiłam do hospicjum i Karol przyjął, jak to mówią, zaproszenie i jest tutaj z nami. Oczywiście pacjentka nie doczekała tego momentu, ale zrobiła wszystko, żeby on tutaj z nami był.
Ale doczekali inni pacjenci i mieli okazję skosztować przepysznej potrawy. Co to było?
Rzeczywiście była to zupa dyniowa, Karol nas tutaj ugościł, wyjątkowa, bardzo delikatna, rzeczywiście świetna, aromat smaków, zmysłów. Też dużo mówił o tym, co, co przygotowywał. No na pewno było to niesamowite doświadczenie. No samo to, że każdy tutaj z pacjentów, słuchajcie, ogląda Karola Okrasę, więc dla nich to nie jest obca osoba. A tak naprawdę ma ich na żywo, ma go tutaj na żywo, na wyciągnięcie ręki. Niesamowite przeżycie i bardzo się cieszę, że, jak Karol powiedział, nawiązaliśmy ten kontakt i pewnie go już nie wypuścimy stąd. Nie może być naszym kucharzem, ale, ale cieszę się niezmiernie. To jest wyjątkowe, zawsze powtarzam, miejsce, wyjątkowe miejsce i wielka magia tego miejsca. Tutaj przyjeżdżają różne osoby i spełniamy tak naprawdę marzenia osób, pacjentów, którzy tutaj u nas są. Nie zawsze się to udaje, może zbyt późno jest, ale marzenia są. Są inni pacjenci, którym te marzenia no pewnie też spełnimy za jakiś tam czas. Dzisiaj jest Karol, świetna sprawa, pierwszy raz w ogóle w Wałbrzychu i pierwszy raz gotuje u nas.